W dzisiejszym wydaniu powiemy o rocznicy dwudziestego siódmego stycznia. Poinformujemy o wieczystym użytkowaniu, które przechodzi na własność. Odwiedzimy z kamerą oświęcimskie morsy, a także zaprosimy na lodowisko na Mistrzostwa Polski Juniorów. dwudziestego siódmego stycznia w siedemdziesiątą czwartą rocznicę oswobodzenia niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego i zagłady Auschwitz-Birkenau oraz miasta Oświęcimia przy grobie nieznanego żołnierza odbyła się ceremonia upamiętniająca tamte wydarzenia. Prezydent Oświęcimia Janusz Chwierut, posłowie, samorządowcy, radni, kombatanci, młodzież złożyli przy pomniku kwiaty. W uroczystości wzięły też udział delegacje z zaprzyjaźnionych miast partnerskich z Niemiec, Włoch, Francji, Hiszpanii, Ukrainy i Belgii. Wcześniej kwiaty złożono także w innych miejscach pamięci. Tego samego dnia ponad pięćdziesięciu byłych więźniów Auschwitz spotkało się na terenie byłego obozu Auschwitz-Birkenau, aby upamiętnić siedemdziesiątą czwartą rocznicę wyzwolenia niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego i zagłady. Honorowy patronat nad tym wydarzeniem objął prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda. Świadkom historii towarzyszył między innymi premier R P Mateusz Morawiecki, wicepremier Beata Szydło, przedstawiciele władz państwowych Polski, premier landu Nadrenia Północna Westfalia Armin Laschet, ambasadorowie i dyplomaci, przedstawiciele duchowieństwa, władz regionalnych, samorządów, pracownicy muzeów i miejsc pamięci.
Do pracy w Niemiec, wbrew tym przyrzeczeniom znaleźli się w Auschwitz-Birkenau, gdzie tego dnia zamordowano w Auschwitz, w tym nazistowskim obozie, miejscu symbolizującym niespotykane dotąd w historii naszej cywilizacji okrucieństwo w traktowaniu ludzi, miejscu, w którym wprowadzono technikę masowego i przemysłowego, przemysłowego mordowania, naziści urzeczywistnili swoją ideologię. I stąd wynika, że odczuwam wielki ból i ubolewam bardzo, że w wielu krajach Europy, ale także i w naszym kraju bezkarnie maszerują osoby w uniformach zbliżonych do nazistowskich. Osoby te otwarcie nazywają się nazistami i utożsamiają się z nazizmem. Głoszą hasła zbliżone do nazistowskich. I ta ideologia, która pod znakiem złamanego krzyża mordowała tych, których uważali za podludzi, przyznawanie się dzisiaj do nazizmu to bezsprzecznie określanie się jako mordercę i ludobójcę, gdyż taki jest nieuchronnie ostateczny Wynik takiego nastawienia, które na początku głosi niechęć, wrogość do innych tylko i które określa rasizm, antysemityzm i homofobię jako zalety, takie jak to czynili wyznawcy nazizmu. I to dzieje się w naszym kraju, który doznał tyle szkód, tak wiele ucierpiał podczas nazistowskiej okupacji.
W tym dniu w Oświęcimiu odbył się Marsz Ruchu Polski Niepodległej. Do miasta wpłynęło zgłoszenie o zgromadzeniu, którego celem miało być upamiętnienie rocznicy oswobodzenia obozu. Zgodnie z ustawą Prawo o zgromadzeniach nie było podstaw do wydania odmownej decyzji.
Wszyscy jesteśmy zbulwersowani zachowaniem środowisk narodowo-nacjonalistycznych podczas ostatniej rocznicy wyzwolenia miasta Oświęcim, jak i K L Auschwitz-Birkenau. Mimo wcześniejszych deklaracji tychże środowisk wyłącznie o upamiętnieniu ofiar, byliśmy świadkami zachowań ksenofobicznych i szerzenia mowy nienawiści. Jako miasto Oświęcim nie zgadzamy się, by właśnie w tym miejscu, w mieście Oświęcim, mieście pokoju, szerzyć taką mowę nienawiści i takie działania. Nie zgadzamy się z tym, bo chcemy, by Oświęcim stał się miejscem, z którego wypływa pozytywny przekaz. Przez ostatnie lata udało nam się ułożyć dobre relacje pomiędzy Państwowym Muzeum Auschwitz-Birkenau i miastem Oświęcim. Uważam, że takie działanie jest naszym obowiązkiem, bo ono służy zarówno miastu Oświęcim, miejscu pamięci, ale także i Polsce. Zwracamy się z apelem do władz państwowych, instytucji państwowych o podjęcie działań prawnych, które ochronią Oświęcim i mieszkańców Oświęcimia przed, przed takimi właśnie zdarzeniami. Też oczywiście protestujemy i zwracamy się do władz państwowych o działania w stosunku do osób, organizacji, które szerzą mowę nienawiści. Szkoda, że podczas oficjalnej uroczystości w K L Auschwitz-Birkenau premier Rzeczypospolitej Polskiej, pan Mateusz Morawiecki, w żaden sposób nie odniósł się do kwestii mowy nienawiści, a to jest miejsce szczególne i czas był szczególny, żeby właśnie na ten temat coś premier polskiego rządu mógł powiedzieć. Oświęcim jest miastem szczególnym, miastem naznaczonym tragiczną historią i każde wydarzenie tutaj ma swój wydźwięk międzynarodowy. Dlatego polską racją stanu jest, by właśnie ochronić Oświęcim, a także mieszkańców Oświęcimia przed zdarzeniami, które negatywnie wpływają na nasz wizerunek. Chcemy, by Oświęcim był miejscem wolnym od konfliktów, by był miastem europejskim, gdzie łączymy przeszłość z teraźniejszością.
Na wniosek prezydenta Rada Miasta na sesji trzydziestego stycznia podjęła uchwałę, apel skierowany do władz Rzeczpospolitej Polskiej w związku z marszem środowisk nacjonalistycznych w Oświęcimiu.
Od tego roku nie ma użytkowania wieczystego gruntu. Każdy będzie miał prawo własności. Wcześniejszą opłatę roczną zastąpiła opłata przekształceniowa rozłożona na dwadzieścia lat. Dokumentem potwierdzającym przekształcenie prawa użytkowania wieczystego w prawo własności będzie zaświadczenie wydane z urzędu przez prezydenta miasta Oświęcimia.
Zaświadczenie będzie wydawane z urzędu, zatem właściciele mieszkań nie muszą występować o potwierdzenie tego faktu. Jednakże jeżeli by chcieli otrzymać zaświadczenie wcześniej, mogą wystąpić o wydanie takiego zaświadczenia. Muszą wtedy wniosek opłacić opłatą skarbową w wysokości pięćdziesięciu złotych i otrzymają takie zaświadczenie w terminie czterech miesięcy od daty złożenia wniosku lub w terminie do trzydziestu dni, jeżeli wyma-, mają szczególne uzasadnienie do uzyskania takiego zaświadczenia, na przykład umowa sprzedaży lokalu mieszkalnego.
Przekształcenie prawa użytkowania wieczystego następuje odpłatnie. Roczne opłaty za przekształcenie równe opłacie rocznej z tytułu użytkowania wieczystego obowiązującej w dniu przekształcenia należy płacić przez okres dwudziestu lat od daty przekształcenia. W zaświadczeniu znajdzie się informacja o wysokości opłaty rocznej przekształceniowej, a także o wysokości opłaty w przypadku jej wpłaty jednorazowej po zastosowaniu bonifikaty. W przypadku Oświęcimia jest to trzydzieści procent. Prawo wieczystego użytkowania gruntów niezabudowanych lub zabudowanych, na przykład pod garażem, obiektami handlowymi, produkcyjnymi, nadal obowiązuje, a opłaty należy płacić na dotychczasowych zasadach. Więcej informacji można uzyskać w Wydziale Mienia Komunalnego Urzędu Miasta Oświęcim. Telefon trzydzieści trzy osiemset czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dwa siedemnaście lub trzydzieści trzy osiemset czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dwa dwadzieścia. Dbają o własne zdrowie i kondycję. Już kolejną niedzielę najpierw rozgrzewają się biegnąc kilka kilometrów po plantach, a następnie zażywają zimnej kąpieli. Mowa o oświęcimskich morsach, którzy opowiadają nam o korzyściach płynących z morsowania.
Pomaga się uodpornić na, na wszelkie choroby, bo jednak schodzimy sobie z ciepłego do zimnego, pobudzamy krążenie w ten sposób. Jest to udowodnione, że, że morsowanie służy poprawie odporności i zdrowia.
Pierwsze bieganie, później morsowanie, wszystko jest fajne. Pogoda przede wszystkim wspaniała. No troszkę za ciepło. Jak na morsowanie, nie choruję. <laughs> Przyjemność. Jak się wejdzie do takiej zimnej wody, fajnie, a później jak się wyjdzie, a później jak się owinie ręcznikiem czy szlafroczek, to super jest.
Rewelacyjne samopoczucie przede wszystkim, no i zdrowie.
Kondycja.
Przyjemne jest uczucie, jak się wyjdzie z tej wody <laughs> i już jak się człowiek rozgrzeje, bo tak na początku wejść jest ciężko, ale później jest. Też na, tak naprawdę to ja leczę swoje kolano tym morsowaniem, bo troszkę mnie pobolewa, a, a ta krioterapia, krioterapia dobrze działa na kolano.
Tak naprawdę stawiam na zdrowie przede wszystkim, także trzeba pokonać wszelki strach, jakieś lęki, bo one się pojawiają w momencie, kiedy wchodzimy do zimnej wody, bo ta woda jest faktycznie zimna. Najlepsze odczucie jest wtedy, gdy jest mróz na zewnątrz, jak jest powiedzmy minus pięć, minus dziesięć, to woda wydaje nam się, ona jest cały czas zimna, ale wydaje się, że jest w stosunku do tego, co jest na zewnątrz, jest cieplejsza. I tak naprawdę trzeba prze- przełamać swoje lęki, no i przekonać się do tego, bo to naprawdę krioterapię przecież lekarze zapisują, także zamiast płacić za jakieś zabiegi, możemy wchodzić zimą za darmo. Można tutaj, można w Trzebini na Balatonie, także dołączyłam do tych osób morsujących zimą.
To co, lepsze bieganie czy morsowanie? Jest lepsze morsowanie.
Łyżwiarski Klub Sportowy Soła Oświęcim oraz Polski Związek Łyżwiarstwa Figurowego zapraszają na oświęcimskie lodowisko, gdzie do niedzieli trzeciego lutego będzie można oglądać zmagania łyżwiarzy podczas Mistrzostw Polski Juniorów i Międzywojewódzkich Mistrzostw Młodzików. Podczas zawodów wystąpi stu łyżwiarzy z siedemnastu klubów. Zawody będą rozgrywane w trzech kategoriach: solistki, soliści i pary taneczne. Młodzicy rywalizować będą w sobotę do godziny dziesiątej czterdzieści. W sobotę o godzinie dwunastej uroczyście rozpocznie się rywalizacja juniorów, która zakończy się w niedzielę dekoracją zwycięzców.